Jakiś czas temu obiecałem omówienie e, różnych ksiąg magicznych, czy też publikacji. Na pierwszy rzut poszła Czarna Kura. Mówi się, że Czarna Kura została spisana przez Aleistera Crowleya, co oczywiście nie jest um, prawdą, a jedynie ją studiował. Czym jest Czarna Kura? To sztuka magicznych talizmanów. Czarna kura lub kura znosząca złote jaja. Zawierająca wiedzę o magicznych talizmanach i pierścieniach, sztukę nekromancji, kabały pomocną przy zaklinaniu duchów powietrza i duchów piekielnych, sylfów, nimf i gnomów, pomocną w zdobyciu wiedzy tajemnej, przy odkrywaniu skarbów i uzyskaniu mocy pozwalającej panować nad wszelkim stworzeniem i pomagającej ujawnić wszelkie złe czary i uroki. Um, w tradycji przypisuje się, że została spisana w Egipcie w siedemset czterdziestym roku, ale oczywiście bierzmy sobie um, takie rzeczy jako bardziej ciekawostkę niż o, prawdę, co jest w ogóle tradycją um, w takich księgach, gdzie tak naprawdę nie wiemy, kto jest rzeczywistym autorem, ani gdzie została spisana, w którym roku. Czarna Kura um, to króciutka publikacja e, zawierająca opisy e, właśnie tytułowych talizmanów oraz pierścieni, które tutaj mamy podane przepisy, e, jak, na czym i kiedy takie amulety, e, przepraszam, talizmany i pierścienie wy- mamy wykonać, aby działały. Tak samo też um, są podane um, magiczne słowa, formuły, um, zaklęcia do poszczególnych talizmanów, aby je aktywować. Um, jeśli chodzi o te talizmany, pierścienie, naprawdę jest tutaj, um, jest ich łączna ilość dwadzieścia dwa. Tak. Mamy dwadzieścia dwa talizmany, do niektórych są też dodatkowo pierścienie. Mamy to wszystko zilustrowane. Generalnie właśnie te talizmany mają nam przynieść różne, różne korzyści. Weźmy sobie na przykład talizman numer osiem. Posłuży on do zaangażowania tak wielu duchów, ile zapragniesz, abyś przeprowadził lub powstrzymał operację, która będzie w ciebie godziła. Później mamy oczywiście tajemne słowa, które należy wypowiedzieć nad talizmanem. A jeszcze inny przykład. Powiedzmy talizman numer dwadzieścia jeden. Dzięki temu talizmanowi i pierścieniowi będziesz w stanie skierować wszystkie siły piekielne przeciwko swoim wrogom i tym wszystkim, którzy wyrządzili krzywdę twoim przyjaciołom bliskim. Będziesz je nosił w odpowiadający ci sposób i wypowiedz jedynie te trzy słowa, których oczywiście tutaj nie podam. Później mamy oczywiście a, odnośnie poszczególnych talizmanów, na jakim materiale mają zostać wykonane, jak, w jaki sposób powinny zostać wykonane pierścienie. Mamy oczywiście konkretne modlitwy, zaklinanie. Oczywiste jest, że to nie jest książka, książka, księga, publikacja dla wszystkich. A natomiast dla nekromantów, magów czy czarownic bardziej już takich zaawansowanych, to może być po prostu ciekawostka. Jest tutaj troszeczkę też pewnej historii, modlitwa mędrców. Także o, jako ciekawostkę można to potraktować. Czy działa? Dla tych odważnych, właśnie, niech ci odważni sami się przekonają. Pamiętajcie tylko, że ja nie polecam e, tego typu um, treści.
Um, nie zachęcam do praktykowania tego, co jest w takich pismach e, opisane. Natomiast mm, ktoś, kto na poważnie zajmuje się magią, praktykuje magię, myślę, że taka niezbyt obszerna publikacja, bo ta, którą akurat ja mam, ma jedynie siedemdziesiąt jeden stron. No troszkę mniej, pomijając wstęp i tak dalej. Także nie jest to gruba publikacja. Um, warto przestudiować? Może. Ale to już um, zostawiam Wam. Um, Postaram się um, w najbliższym czasie omówić również inne księgi, takie jak e, Księga papieża Honoriusza, e, Wielki Klucz Salomona, Goetię, e, Księgę Świętej Magii Maga Abramelina, która traktuje o, o rytuale, ceremonii wezwania e, Świętego Anioła Stróża, aby osiągnąć wiedzę i konwersację z tymże aniołem. Powiem też może troszeczkę parę słów o Necronomiconie, który oczywiście jest legendarny, ale fikcyjny, no nie ukrywajmy. I tyle na tą chwilę. I to zaś. Przede wszystkim zachęcam też właśnie do subskrybowania mojego kanału na YouTubie Świątynia Burz, na TikToku. A zachęcam do kontaktu, dialogu, um, może jakieś propozycje na kolejne materiały. No ten akurat materiał w formie podcastu, ale mam nadzieję, że się przyjmie taka forma. Na YouTubie jak najbardziej, natomiast na TikToku nie wiem, ponieważ na TikToku zaczyna działać od dość niedawna. Więc trzymajcie się i, i do zaś. Niech wam się darzy.